Prezentacja Volvo X C siedemdziesiąt, druga generacja, model dostępny od dwa tysiące siódmego roku bodajże do dwa tysiące szesnastego. Mój egzemplarz sprowadzony ze Szwecji od prywatnej osoby, drugi właściciel od nowości i posiadał ten samochód od dwa tysiące jedenastego roku, także szmat czasu. Dwie osoby prywatne tylko i wyłącznie w historii tego samochodu. Oczywiście jest dopisana moja firma, także w historii, jeżeli chodzi o raport, będziecie mieli liczbę właścicieli pięć, ale liczymy tylko osoby prywatne i tutaj naprawdę wieloletni właściciel użytkował ten samochód od dwa tysiące jedenastego roku. Auto wyposażone w napęd cztery na cztery. Nie każdy X C siedemdziesiąt ma napęd cztery na cztery, tak zwany A W D. Nasz egzemplarz ma. Jest to dosyć ważne, gdyż no, ktoś kupując, decydując się na X C siedemdziesiąt, no raczej decyduje się właśnie na zakup, dlatego że ten samochód jest właśnie wyposażony w napęd cztery na cztery, auto podwyższone, tak naprawdę zawsze to podkreślam, stworzone typowo pod Skandynawów. Macie samochód podwyższony, obity plastikiem, ma dużo osłon plastikowych, dzięki czemu jest odporny na odbitki od kamyków, różne tego typu uszkodzenia. Auto delikatnie podniesione, więc można wjechać w lekki teren, w jakiś shooter. Dużo lepiej się takie auto będzie nam sprawdzało, nie wiem, w, w jakimś śniegu. E, mówię, samochód, e, mój egzemplarz ma bardzo fajny silnik, trzy dwa benzyna, rzędowa szóstka, wolnossąca, dwieście trzydzieści osiem koni. Taki silnik naprawdę bezproblemowy, na łańcuchu, kompletnie bez, bezobsługowa jednostka. Jedyna jego wada, no to po prostu duże spalanie, e, ale no to jest normalne, jeżeli mamy niewyży-, niewysilony, duży, mówię, sześciocylindrowy silnik. Silnik na zwykłym wtrysku, także idealnie znosi instalację gazową i generalnie najwięcej w Polsce tych samochodów jest właśnie zagazowanych. Spalanie przy takiej instalacji gazowej myślę, że między piętnaście a siedemnaście litrów trzeba liczyć, aczkolwiek znam osoby, które użytkują takie samochody i spalanie mają poniżej dwunastu litrów, także to jest naprawdę wszystko zależne od stylu jazdy. Wersja wyposażenia summum, czyli z tych podstawowych najwyższa. Auto fajnie skonfigurowane, dobrze wyposażone, w ładnym kolorze, już w takim kolorze złotym mieliśmy taki, taki egzemplarz nomen omen z tego samego roku, z tym samym silnikiem. Przebieg samochodu dwieście pięćdziesiąt parę tysięcy. Oczywiście wszystko udokumentowane, była prowadzona książka serwisowa, egzemplarz w stu procentach bezwypadkowy.
Jakieś elementy miał lakierowane, ale to pokażę, jak będę robił pomiar powłoki lakierniczej, bo robię zawsze pomiar każdego samochodu, nie bez względu na jego wiek. Zawsze ten pomiar robię, no bo dla polskiego klienta taki pomiar jest ważny. No w Polsce grubość lakieru ma znaczenie, aczkolwiek na przykład w Szwecji, jeżeli pojedziecie na oględziny samochodu, tam nikt nie używa czujnika lakieru. Jak my oglądamy auto i, i, i mierzymy lakier, to naprawdę każdy się dziwi, co my tak naprawdę robimy. Auta ze Skandynawii w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach praktycznie są bezwypadkowe. Te, które są dostępne na rynku ogłoszeniowym od osób prywatnych, od Szwedów, tak naprawdę nie mają historii powypadkowej. Mają historię jakichś drobnych kolizji, tego typu rzeczy, no bo to się zdarza wszędzie, ale o wszystkim decyduje w Szwecji ubezpieczyciel, a nie właściciel pojazdu. Także ubezpieczyciel decyduje, czy wycofuje samochód z ruchu, czy nie. I jest to robione po prostu automatycznie, czyli samochód automatycznie ma kasowany dowód i się nie da tego auta już po prostu zarejestrować. Także można go sobie ściągnąć, ale tylko i wyłącznie na części, więc nie do dalszej odsprzedaży. Auto, tak jak widzicie, jest na bardzo ładnych siedemnastocalowych felgach. Do tego mamy lotkę z tyłu. Uważam, że bardzo ładnie pasuje do tego samochodu. Auto wyposażone w hak. Hak jest zdemontowany. Jest fajna zaślepka. To są takie smaczki, które dużo dają do wyglądu w tym egzemplarzu. Przyciemnione szyby. Mówię, to jest naprawdę już, już fajnie ten, ten samochód po prostu z tym wszystkim wygląda. Dobra, przechodzimy do, do pomiaru powłoki lakierniczej. Zaczynamy od lewej strony. sto sześćdziesiąt, błotnik sto pięćdziesiąt. Wychodzi, że w normie. Lewe tylne drzwi sto dziesięć, sto trzydzieści, sto trzydzieści. Lewe przednie drzwi dziewięćdziesiąt, stówka. Także jak na razie mamy oryginał. Lecimy błotnik, przedni lewy sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Zależy jak przystawię, poczekajcie, bo na zgięciu. Tak, sto osiemdziesiąt, także mamy drugi lakier. Zobaczymy maskę. Maska aluminiowa dwieście pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, tutaj mamy dwieście dwadzieścia, także mamy drugi lakier. Maska była lakierowana. Prawy błotnik lecimy sto osiemdziesiąt, tak jak widzicie, tak samo jak z lewej strony. Ale to mamy drugi lakier i prawa strona. Czekajcie. Tutaj widzę, mamy grubiej, także tu musiało być jakiś drugi lakier. To jest tak naprawdę trzysta. Tutaj macie w tym miejscu jakieś zagięcie musiało być delikatne.
I został, zostały drzwi po prostu wyprostowane. I tutaj już macie, widzicie, jest po sto sześćdziesiąt. Także też mamy lakierowany ten element. Tutaj drzwi prawdopodobnie były cieniowane, tak, do, do przednich drzwi, żeby się nie różnił lakier. I tylny błotnik jeszcze zobaczymy. sto sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, także w normie. Zmierzymy sobie jeszcze dach. Przy okazji sto dziesięć. Także podsumowując, mamy lakierowanych raz, dwa, trzy, cztery, pięć elementów. Przednia maska, obydwa przednie błotniki, prawe drzwi tylne i prawe drzwi przednie. Prawe drzwi przednie były naprawiane, lakierowane, prawe tylne po prostu były cieniowane. Jak widzicie, kolor praktycznie w ogóle się nie różni, także tutaj nie ma się za bardzo do czego przyczepić. Dlaczego są elementy polakierowane? Nie mamy wiedzy, jakieś pewnie drobna kolizja, drobne zdarzenie drogowe było, dlatego te elementy zostały polakierowane. Jeżeli chodzi o uszkodzenia lakieru, samochód takowych nie posiada w ogóle. Jest w bardzo ładnym stanie lakierniczym, żadnych odprysków, zobaczcie, jakieś drobne ryski tutaj na zderzaku, tutaj na obwódce halogenu, ale tak naprawdę pod tym względem tutaj nie ma się do czego przyczepić. Auto było sprawdzone przez nas, jeżeli chodzi pod względem bezwypadkowości, żadne elementy konstrukcyjne w samochodzie nie są naruszone, tutaj nic się groźnego nie działo, po prostu jakieś kolizje parkingowe, takie po prostu jakieś obcierki, tego typu rzeczy, dlatego były elementy lakierowane. Naprawdę auto pod względem tutaj lakierniczym nie ma się do czego przyczepić. Pokażę Wam od razu koła do samochodu. Mam je tutaj odstawione ze względu na to, że chcę Wam pokazać bagażnik w tym samochodzie. Mamy drugi komplet felg. Teraz zobaczę, ile cali. Też siedemnastki, alufelgi, opony bez kolcy, ale opony słabe, także tutaj raczej opony do zmiany. Michelina, no ale opony na śmietnik, a felgi można sobie wykorzystać. Także drugi komplet standardowo, tak jak u mnie, do auta jest dołożony. Standardowo zaczynamy od bagażnika. Koła wyjęte, także pokażę Wam funkcjonalność tego konkretnie modelu. Jest taka sama funkcjonalność jak modelu V siedemdziesiąt, bo są bliźniacze samochody. No X C wiadomo jest wyżej zawieszone, takie bardziej, bardziej jeszcze komfortowe. Jak widzicie, mamy roletę bagażnika, której często brakuje. Z tego co wiem, to jest mocno poszukiwana. Tutaj macie fabryczną kratę, to nie jest, że auto jest wyposażone, że jest ciężarowe czy coś takiego. To jest po prostu krata, która, którą wymyśliło Volvo w tym modelu. Ona jest fabrycznie, tak jak widzicie, na takich siłowniczkach, na, Takich siłowniczkach gazowych. Fajne rozwiązanie, bo macie zabezpieczenie przestrzeni ładunkowej od przestrzeni pasażerskiej. pasażerskiej. Tutaj macie bardzo fajne rozwiązanie kolejne w Volvo, czyli podwójną podłogę. Zobaczcie, ta dykta jest też podnoszona na siłowniku, co się bardzo rzadko zdarza. Czasami nawet auta, znaczy czasami, bardzo często auta nie mają podnośnika przy masce, a tutaj mamy przy takiej prostej rzeczy użyty właśnie podnośnik. Auto jest wyposażone w subwoofer fabryczny. Jak widzicie, woofer ze wzmacniaczem. Robi to naprawdę robotę. Tutaj mamy takie przegródki. Jeżeli ktoś montuje gaz, to najczęściej trzeba niestety tutaj wyciąć sobie miejsce na butlę, bo żeby wsadzić większą butlę, no to niestety trzeba sobie to troszeczkę zmodyfikować. Mamy jakąś parasoleczkę, mamy szczotkę, no wszystko to, co tak naprawdę zostawił nam Szwed, to, to dajemy. Tutaj macie zaślepkę na hak. Hak jest schowany tutaj w tym niebieskim, w niebieskim futerale. I tutaj macie dojazdówkę plus zestaw, tak jak widzicie, do wymiany koła. Generalnie wygląda to wszystko jak nowe, więc raczej nie było używane. Bardzo fajnie, że jest dojazdówka. Już w najnowszych samochodach tak naprawdę dojazdówek nie ma, tylko mamy zestawy naprawcze. Tutaj jeszcze mamy takie szyny, gdzie mamy uchwyty do mocowania ewentualnie ładunku. Także naprawdę, jak widzicie, pod względem funkcjonalności bardzo fajne rozwiązania Volvo wprowadziło w tamtych latach i uważam, że jest to bardzo dobre. W porównaniu do konkurencji tutaj Volvo naprawdę mocno wygrywa i też pojemność bagażnika jest dużo większa niż w, u konkurencji, ze względu nawet na to, że te siedemnastki, które tam leżą, zostały tutaj zapakowane do bagażnika i one się tutaj spokojnie mieszczą, plus jeszcze zostaje troszkę miejsca, także to jest naprawdę mega pojemny samochód. Jeżeli złożymy siedzenia, no to mamy płaską podłogę. Dobra, przechodzimy do wnętrza. I tak wygląda wersja Summum, tutaj czarny środek. Po czym możecie poznać, że jest to wersja Summum? Macie tutaj tabliczkę znamionową i zobaczcie, w tym miejscu macie oznaczenie wyposażenia swojego samochodu. Będzie Kinetic, Summum, Momentum, Inscription, takie informacje tutaj znajdziecie. Auto jest wyposażone dodatkowo w foteliki, takie ala foteliki dla dzieci. One są tutaj schowane w kanapie. Wystarczy sobie uchylić i mamy podwyższenie. Przez to, że mamy to wyposażenie, nie mamy podgrzewanej tylnej kanapy, co na Skandynawię, jeżeli oglądacie moje filmy, jest raczej standardem. X C siedemdziesiąt ma jeszcze takie dodatkowe przeszycia skóry. Tak jak widzicie tutaj, oczywiście auto jest wyposażone w Isofix. Tutaj mamy nawiewy z tyłu do klimatyzacji, klimatyzacja dwustrefowa. No i tak generalnie wygląda tutaj przestrzeń pasażerska z tyłu. Jeszcze Wam pokażę ujęcie tutaj na deskę rozdzielczą i przechodzimy do wyposażenia i do pokazania auta z przodu.
Wersja Summum zawsze jest wyposażona w elektryczny fotel z pamięcią. Tutaj taki fotel mamy. Mamy elektrycznie składane lusterka, cztery szyby w prądzie, nagłośnienie High Performance dodatkowo doposażone w subwoofer. Przebieg widzicie na filmie dwieście pięćdziesiąt trzy dziewięćset czternaście. Oczywiście jest wgrane polskie menu w zegary i w, w radio, tutaj w konsolę centralną. Generalnie fotel kierowcy w bardzo fajnym stanie. Tutaj mamy takie delikatne przytarcie, ale to jest naprawdę znikome, niewielkie. To tak naprawdę zależy, jaka osoba tym autem podróżowała. Co jeszcze mamy fajnego z wyposażenia takiego offroadowego? Tutaj taki system powolnego zjazdu, tak jak widzicie, i wyłącznik syreny, gdybyśmy coś zostawili sobie w samochodzie. Tutaj macie nagłośnienie High Performance, jeszcze Wam pokażę, przyciszymy, pokażę Wam, jak wygląda menu po polsku, bo podejrzewam, że nie każdy takie menu ma.
Ponownie skazać nasze dzieci na.
Co tutaj jeszcze mamy? Możemy sobie wejść na przykład w muzykę i pokażę Wam, że mamy właśnie sterowanie subwooferem. Tak jak widzicie tutaj naprawdę to nagłośnienie z tym subwooferem gra bardzo dobrze. Tutaj nie jest to co prawda premium sound, ale ten subwoofer robi robotę i nie występuje w każdym, że tak powiem, samochodzie. Dobra, pokażę Wam jeszcze ten słynny silnik, jak wygląda, jak wygląda Volvo pod maską i potem przejdziemy do dokumentacji. Tak wygląda rzędowa szóstka pod maską, sześć cylindrów, trzy dwa wolnossący silnik, tak naprawdę kompletnie bezobsługowa jednostka. Jeżeli dbamy o wymianę oleju, to tutaj nic się nie dzieje. Mamy tutaj zapis, kiedy był wymieniany olej w skrzyni. My zrobiliśmy serwis olejowy w skrzyni. Olej Ravenol został zalany A T F. Do tego został wymieniony olej w silniku. To też nie jest jakiś mały koszt, bo nie zapominajcie, że tutaj wchodzi prawie siedem, ponad siedem litrów oleju do tego silnika, także to też nie jest taki, taka wymiana jak przy, przy czterocylindrowym motorze. Jest wymieniony komplet filtrów, mówię, olej w skrzyni, także samochód przeszedł taki serwis podstawowy. Co jeszcze w takich samochodach można zrobić? Można wymienić olej w Haldexie wraz z filtrem i to też ewentualnie, jak ktoś będzie chciał, możemy z-, zrobić. Olej w skrzyni wymieniony statycznie, także wymianę zalecam co trzydzieści tysięcy. Jeżeli chodzi o Haldex, no to wymieniamy co sześćdziesiąt tysięcy i wtedy jak sobie wymienimy, no to będziemy mieli mm, święty spokój. Olej w silniku wymieniony, komplet filtrów wymieniony. Auto generalnie zostało sprawdzone pod względem technicznym, mechanicznym. Nie ma żadnych wycieków, nie ma wycieku z waku pompy, która często się zdarza w tym silniku, także tutaj tak naprawdę za wiele pracy nie mieliśmy. Serwis taki olejowy ze, wraz ze skrzynią, wraz z wgraniem polskiego menu Wyszedł nas niecałe dwa tysiące złotych. Także tutaj uważam, że do auta za dużo nie zostało dołożone. Samochód naprawdę w bardzo fajnym stanie, nie wymagał jakoś dużo pracy z mojej strony. Dobra, przechodzimy do dokumentacji. Pokażę Wam dokumentację, a wiem, co jeszcze zrobiliśmy. Dorobiliśmy kluczyk, bo był tylko jeden i będzie to na zleceniu. Schowam sobie. Tak, już wyciągamy kluczyki. E, tak, mamy kluczyki do haka. Hak jest odpinany, tak jak widzicie, schowany w bagażniku. Mamy komplet kluczy, bo jeden dorobiliśmy, jednego kluczyka nie było. E, mamy tutaj zlecenie z dwóch warsztatów. Mamy zlecenie od Adama, dziewięćset pięćdziesiąt złotych i mamy zlecenie na wymianę oleju w silniku i w skrzyni. E, ustawiona jeszcze była geometria w samochodzie. Mamy też z tego bodajże wydruk. Tak, z tej strony będzie wydruk, zaraz Wam pokażę. O, tutaj macie wydruk z geometrii, także została też ustawiona geometria w tym samochodzie. Mamy do auta książkę serwisową, pokażę Wam, jak wygląda. To jest duży plus auta właśnie europejskiego, nie ze Stanów. Ze Stanów niestety te książki giną najczęściej w transporcie i nie mamy tak naprawdę historii serwisowej do samochodu. Tak jak widzicie, serwisy robione praktycznie co roku. ósmy, dziesiąty, jedenasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty. Ostatni serwis olejowy był przy dwustu trzydziestu ośmiu i my zrobiliśmy serwis olejowy, on będzie tutaj wpisany. Nie mam jeszcze takiego dokładnego zlecenia z warsztatu, który nam to wykonywał, czekam cały czas. Także tutaj będziemy mieli dodatkowe jeszcze zlecenie i zrobimy wpis z pieczątką na wymianę oleju i filtrów w tym konkretnie egzemplarzu. Oprócz tego, oprócz tych dokumentów mamy dokumenty z przeglądu technicznego samochodu wykonywane w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego przy przebiegu dwieście pięćdziesiąt trzy. Mamy też z dwa tysiące dwudziestego przy przebiegu dwieście pięćdziesiąt jeden i mamy z dwa tysiące osiemnastego dekry przy przebiegu dwieście dziewięć tysięcy kilometrów. Także tutaj wszystko macie też potwierdzone. Mamy jakieś faktury za wymiany, tego typu rzeczy, także dokumentacja jest dosyć obszerna do tego auta. Dobra, przechodzimy do tego, co wszyscy czekają. Jaka będzie cena tego konkretnie egzemplarza? To jest dwa tysiące siódmy rok, przypomnę, Summum trzy dwa i wersja europejska. To jest bardzo ważne. Samochód bezwypadkowy, nie sprowadzony ze Stanów. Także tutaj cena niestety wersji europejskich są, jest dużo wyższa. Z czego to wynika? No wynika to z tego, ile to auto faktycznie kosztuje za granicą. Te auta startują tak naprawdę z tego roku od w Szwecji od osiemdziesięciu tysięcy koron w górę. Nie wierzycie, to sobie sprawdźcie Blocket S E. To jest naprawdę niewiele czasu potrzeba, żeby sobie to zweryfikować. Zapraszam na mobile, zapraszam na szwajcarskie strony. Wersje europejskie tych samochodów są sporo droższe od wersji z U S A. Nie wiem, od czego to zależy, po prostu taką opinię auta z U S A mają, że są sprowadzane naprawdę w różnym stanie i dlatego po prostu te ceny są tych samochodów niższe. Tutaj macie wersję europejską, my ten samochód będziemy wyceniać w granicach czterdziestu siedmiu tysięcy, czterdzieści sześć dziewięćset dokładnie będzie auto wystawione po wszystkich opłatach. Co to znaczy? Gotowy do rejestracji, koszt rejestracji to jest dwieście pięćdziesiąt sześć złotych. Żadnych nie ma innych ukrytych opłat. Macie zrobione tłumaczenia dokumentów, opłaconą akcyzę, zrobiony polski przegląd. Auto jest w stu procentach przygotowane do rejestracji, także jedziecie tylko do Wydziału Komunikacji, nawet nie macie opłaty skarbowej, bo my wystawiamy na auto fakturę V A T marży, czyli jest to zrobione wszystko tak, jak powinno być zrobione, zgodnie z prawem i stąd też ta cena takiego samochodu zawsze będzie troszeczkę wyższa, bo ten samochód już jest po opłatach. Macie tak zwane okazje do opłat, możecie kupić, tak? Kupujecie auto tak naprawdę nie wiadomo od kogo, podpisujecie umowę in blanco i to dalej jest stosowane w Polsce. Nie bardzo rozumiem, dlaczego ludzie się na to godzą, na podpisanie umowy nie z tą osobą, która faktycznie widnieje w dokumentach w samochodzie. Tutaj kupujecie od importera, czyli ode mnie, macie stosowne dokumenty, mówię, macie wystawioną fakturę, moja firma jest zarejestrowana, działa, nie jest zawieszona, nie działa, że tak powiem, w Niemczech, w Szwecji. Ja mam firmę w Szwecji, ale tylko do skupu samochodów. Potem sprzedaje to firma polska, a nie firma szwedzka. Także X C siedemdziesiąt kolejna trzy dwa wjeżdża do oferty. Cena czterdzieści sześć dziewięćset, wersja SUMMUM z fajną historią, bo mamy drugiego właściciela i wieloletniego użytkownika od dwa tysiące jedenastego roku. Auto w fajnej wersji, dobrze wyposażone, fajnie skonfigurowane. Uważam, że tutaj naprawdę ciekawa propozycja od Auto Import Nieporęt. Cena, mówię, cena dla niektórych może być wysoka jak za dwa tysiące siódmy rok, ale te auta tyle się cenią po prostu. Jeżeli bierzemy pod uwagę wersję europejską, to tyle ten samochód faktycznie kosztuje i naprawdę nie da się tego auta taniej sprowadzić, żeby e, zrobić w nim serwis, żeby go, mówię, przygotować dla e, kupującego, żeby auto było bezwypadkowe, żeby miało fajną historię, to naprawdę tych samochodów, e, no i też nie ma w czym wybierać. Samochodów e, Volvo X C siedemdziesiąt z tym silnikiem naprawdę jest jak na lekarstwo, jest bardzo mały wybór, więc jeżeli coś fajnego się trafia do zakupu, to naprawdę musimy bardzo szybko decydować, żeby takie auto kupić. Dobra, troszkę się rozgadałem, filmik wyszedł długi, pewnie nie każdy dotrwa do końca. Co nam pozostało? Pozostało nam zobaczyć podwozie tego konkretnie egzemplarza. Także lecimy na stację, pokażę Wam, jak wygląda X C siedemdziesiąt od spodu. Zobaczymy X C K od spodu. Wydechy widzę w bardzo ładnym stanie, praktycznie jak nowe. I tak wygląda podwozie takiego konkretnie egzemplarza. Jakieś zabezpieczenie było drobne robione, widzę. Osłony plastikowe, wszystko kompletne, nic nie brakuje.
Wycieków nie było, mówię, z wakupompy często leci w tych silnikach, ale tutaj akurat mnie to ominęło. Zderzak w ogóle nie pofatygowany od spodu. Tak to wszystko się prezentuje. Nie ma się za bardzo tutaj do czego przyczepić. Zobaczcie podłogę. Wszystkie jakieś tutaj zgrzewy, mastyki. Wszystko jest tak, jak powinno być. Tutaj tak samo. Wszystkie osłony termiczne wydechów. Wygląda to całkiem nieźle. Kolejne X C tak naprawdę trzy dwa Europa pojawia się w mojej ofercie. Zobaczymy na jak długo. Jak chcecie być na bieżąco z samochodami, ogólnie obserwować nasz kanał, to wszystkich zachęcam do subskrypcji. Im więcej, tym lepiej. I do obserwacji nas na Facebooku, bo tam też sporo się dzieje. Także kolejna wołowina, bardzo fajna, pojawia się w mojej ofercie. Pozdrawiam.